Esco Moreno, na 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 na, Esco Moreno.
Siemano, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tutaj mamy nasz ulubiony serwer Hive Minigames oczywiście. Lecimy sobie dzisiaj klasycznie jak zawsze tradycyjny Murder Mystery. Tak jest. Będziemy sobie dzisiaj grali jako morderca. W ostatnim odcinku mieliśmy piętnaście procent szans na mordercę, ale niestety w ostatniej rundzie, tam chyba w trzydziestej czwartej minucie niestety nie udało się nam zostać. Dzisiaj mamy niestety jeszcze mniej szans, bo mamy siedem tylko procent. Także zobaczymy, jak to będzie tutaj wszystko grało. Może się uda, może nie. To się jeszcze okaże. sześć w ogóle wotów na Toy House'a. Bardzo fajnie, bardzo przyzwoicie. Bardzo fajnie mi się w to gra jak na razie. <laughs> Bardzo fajnie mi się w to gra jak na razie. <laughs> Innocent. Szkoda, że nie morderca, ale też może być. No, także lecimy sobie znowu. Kurde, znowu ich tu burz. Całe kurde masa. Cztery osoby łącznie ze mną. O. Dajcie pieniążki, ja biedny jestem. Dajcie, dajcie. Dajcie więcej kurde pieniążków. O, już się morderca chyba obudził. No wreszcie. O, ale teraz działał. O, szeryf. Dajcie pi-, pieniążki, bo się źle dzieje. Bo się dzieje źle. Łosia la la la. <laughs> Łoś, a la la la. Oj, patrz, kuźwa, już ten. Łuk już mam. No i zajebiście. Dawaj go tu. Dawaj dziada. Ja ci łuk, łuk zajumię specjalnie. Specjalnie. Nie, to nie jest on. Tamten to, to chyba gdzieś tam na, na dworku siedzi. Oj, żebyś kuźwa wiedział, że on tu, że on tutaj na tym dwor-, dworku siedzi. Patrz. Tylko że go tak laguje. Co we mnie strzelasz? Aj, to nie był on. To nie był niestety on. Kurde, bo ja, ja żem już myślał, nie? Yy, nie ma niestety tutaj house'a, bierzemy Office'a. Bierzemy Office'a. Office'a bierzemy. Hmm. Starting game in, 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 five, four, three, two, one. O, sześć wotów aż. Dajcie mieczyk. Rozpieprzymy tu sprawę, rozumiesz? Tego, tego, tamtego. Y, y, y. Y, i no. No niestety. O, szeryf sobie już wyszedł od, od, od razu z gry. Bardzo przyzwoicie. O, o. Było, to było takie ps, takie ps, takie ps. Nie wiem jak to...
<laughs> Kita tu dźwięki z siebie w ogóle wydaje. Te. dwanaście już, ich już zostało, także morderca zaczyna dzia- działać. Mam nadzieję, że się rozgrzeje do tego stopnia, że będę go mógł bez problemu zauważyć i go, yy, rozumiesz, wypykać. O, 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 ty! Stąd coś, coś tu po, poleciało. Widziałeś to? Widziałeś to? Który to taki mądry? A może to ten? Nie. O, o, patrz, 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 mamy, mamy, mamy dziada. Mamy dziada, tylko że jakiś lag jest. Cholera. O, dobra. Nie wiem, czemu ja tam łuku w, w, w ogóle za to nie, nie, nie dostałem. Nie rozumiem tego. Tak, chyba jakiś Steve'olec był, był coś tego, chyba jakieś tutaj lagi w, w, w ogóle się wkradły. Coś tego. Tu jest jakiś Steve'olec, on w ogóle jest jakiś taki y, odklejony. Czekaj, co? A, Steve'olec! O nie! O tak! Wy, wyeliminował go. Dobra, dzięki. Dzięki, ale gdybym ja, ja to zrobił, to by było, to by było lepiej. Oj, proszę bardzo, nawet, jed, nawet jedna topka wpadła, której w sumie dosyć dawno już, już, już nie miałem, czyli Moscow is Collected. Bo jak, jak wiecie, to ja mam zawsze pecha, nie? Do tych pieniążków. dwanaście i sześć procent szans. No to mi się podoba. O nie, tylko nie Manor. Tylko nie kuźwa to dziadostwo. Nic nie widać, no. Jest ciemno jak w dupie u murzyna. I bardzo dobrze. I bardzo dobrze. Dobra, co tu się będzie działo teraz? Teraz tak, pieniążki klasycznie. Tam coś jeszcze wyskoczyło, ale już trudno, już mam to w dupie. No niestety tu już jest wysprzątane, bo tu ten przebiegł. O, już się mu się morderca w końcu obudził. Szczerze tutaj, akurat jeżeli chodzi o strzelenie z łuku na tej mapie, to mi się chyba tutaj właśnie udawało dość dużo ich zabijać, także może i tym razem też mi się to uda zrobić. O! Patrz! Patrz, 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 patrz. Patrz. To jest ten, ten, to jest, to jest, to jest ten dziad pieprzony.
Normalnie, kurde, wy, wy, wylazłem i idee i groby były, nie? Ale szczerze powiem, że ja nie... Y, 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 y. Ty tu się, mam nadzieję, że na mnie nie czaisz. Kumańczu pierdzielony. Co, bl-, blind shot, jak w ostatnim odcinku? <laughs> To by było zbyt dobre, to by było zbyt piękne, żeby mogło być, być pra-, o, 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 cze-, cze-, czerwień, czerwień, hops. No i proszę, mówię, mówisz i masz, nie? Mówisz i masz. Chciałeś załatwić, mówiłeś Manor, proszę bardzo. Cyk, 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 a ja z-, znowu tutaj. Kurde, jakbym, jak, jak, jakby wtedy, jakbym wtedy tego dziabnął tam dziada z tego office'a, to już by miał dwa, a tak to zaczynamy najpierw od y, pierwszego dziada, nie? Chyba, bo już mi się to zaczyna pierniczyć, który, który, który był, był który. A ra-, raczej tak, to dopiero pierwszy. Oczywiście będziemy to liczyć. W ogóle ile ja ich razy dziabłem? sto dziesięć. sto osiemnaście! Nie, a kurde. No, ładnie. Ładnie, ładnie. Ładnie, ładnie. Bardzo ładnie, ładnie. Tak, bardzo ładnie. Ja tu nie skaczę. Patrzcie. I tu sobie normalnie można wskoczyć. O, na, tak, na takie drzewo, nie? I teraz powie, powiedzcie mi, jak to ja, przepraszam bardzo, morderca ma, ma sobie poradzić? Już kurde, mam mapa hide and seek. Patrz. O! Czaisz? Czaisz bazę? Tu se kuź, kuźwa stajesz i, i koniec, nie? Już morderca jakby yy, przegrał, nie? W tym momencie. A ta woda nie zabija. A ta? A ta zabija? Nie. Chociaż tyle. Chociaż tyle, tyle dobrego, nie? Tak jest. Morderca zaczyna się, się rozgrzewać, aczkolwiek czy to coś tam mu z-, zmieni, to nie wiem, bo to jest taki hide and seek, jak mówię, że to jest kurde po prostu jakiś, no jakiś żart. Taki nieśmieszny. Co to ty jesteś? Nie. O, tu się coś jeszcze pojawiło. Tam może ty jesteś? Nie. To, le, to lecimy sobie, jazda na górę, czaisz, rozumiesz, no to, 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 to chodzi tego. Y. Już takie pierdoły ga-, gadam w tym momencie.
No, o, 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 tu się jeszcze, jeszcze coś pojawiło, bardzo, bardzo przyzwoicie. No i tutaj jeszcze coś też bardzo przyzwoicie. A może to ta żaba jest? A nie byłbym taki pewien. A nie byłbym taki pewien. Tu se skoczę, o, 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 już myślałem, już myślałem, że tym się da wskoczyć, tam są bariery. Dziesięć końców aż? No chyba cię coś posrało. A może to ta kaczka ze złota zrobiona, kij tam wie. A kij tam wie. A może Edziu? Co jest, on się tu tepnął? Co on jakiś? Chłop na odpale. O, tutaj dwóch siedzi. <laughs> Normalnie ta mapa to jest hit. Hit po prostu jebany. O! Patrzaj to. Nie, tu nie jest ten. Czekaj, kura. O. No są, są groby. Jest grób, grób za, za grobem. To nie jest przecież ten Edek. No nie. To nie jest on. Tam, tam ktoś lata. Tam ktoś lata jak łopata. To jest teleport. O. Bardzo fajnie. No, where is, where is that? Tak. Wo ist Mutter. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak jest morderca po, po niemiecku niestety. Hmm. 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 O, te, tam sobie w ogóle można przeskoczyć. O, dobrze wiedzieć. Trzy osoby zostały, a dalej nie wiem w ogóle kto jest, nie? To jest w ogóle... Jaja są jakieś. No to są po prostu jaja. W ogóle jest jakieś zejście tu z tego sensowne, czy to jest tylko tako... A, bez sensu ta mapa na ogół. Bez sensu to wszystko. Da, dawaj to. Co ty robisz, chłopie? Co?
Ja nie mogę, to... To ta kura była! A ja nawet nie wiem, nie? Ej, ja, ja myślę, że to nie jest on. Ale jaja. No i to takie kurze jaja, bo to kura była. Jakaś taka w, ga w garniturku. Nie, no to są po prostu... No, to jest więcej niż jaja. No jest to kurę po prostu coś to... Coś to to... Coś to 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 to... Coś to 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 no. Toy House dwa. Dwa. Wow. To dajcie mi jeszcze mordercę i rozprawię się z wami. O, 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 patrz! A ja proszę, kurde, jak ja wy wykrakał. Jak ja kurde wykrakał. Tylko, że, że tu jest oczywiście burz i ja nie chcę się tutaj za bardzo po pokazywać, aczkolwiek już muszę zaczynać swoje działania. A, Tchrow jest ten, jest ten but, okej. Okay. To mnie, za, to mnie zabolało w tym momencie, bo go nie, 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 nie trafiłem go. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Ty dziadu mały pierdzielony. No, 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 no. Pod dwójeczką. Przygotowane mam. Trzeba tak chodzić, żeby, żeby się nie dać, nie? Oczywiście zbieramy ko- końcy, dużo, dużo topek to podstawa. Dużo topek to podstawa. A, ten, bo ten, ten niebieski końc, on jest tylko do y, ten, y, trzy, trzy z tego te, te dostaje, patrz. No, trzy, to jest, to jest potrajacz, a, fio, a fioletowy to, to jest łuk, okej. Czyli to, to nie jest żaden, żaden lak, tylko ja tego po prostu nie, za, nie zauważyłem jakby. Dobra, poszedł w cholerę. Czterech jeszcze ich zostało. Dziadów najgorszych. Następny sobie poszedł. Następny. Ja ci mówię, to jest kwestia y, chodzenia po prostu, nie? Um, umiejętność chodzenia jest tutaj na, naprawdę ważna. Ktoś się może, może też kampić, także jestem na to też gotowy, nie? Patrz, tak, tak, się, tak się chodzi, jak jest się mordercą, nie? Od lewej do prawej tak trzeba yy, ten tego, no. Oni, oni już wiedzą, aczkolwiek jeszcze, jeszcze miecza tak na dobre nie, nie, nie wystałem. Przy, przy ostatniej osobie już tak.
Teraz tak, ja jestem oczy-, oczywiście tam, gdzie ich nie ma. Dwie, dwie minuty czterdzieści mam na to, żeby ich znaleźć, tych dziadów i się ich pozbyć. Oni, oni, oni też sami siebie pozabijali pięknie. Dobra, szeryf poszedł. I teraz tak, tego jednego dziada trzeba. No, bo ich oczywiście po, po, powychodziło, także jedenaście killi niestety tylko, nie wszystkich. Tro, trochę słabo. Dobra, poz, pozbieram sobie oczywiście na, na topkę i tak i tak ja już mam, mam, mam tą topkę, aczkolwiek. Aczkolwiek ja sobie jeszcze, kurde, pozbieram. Hehe. Siup. Siup, może akurat dziada znajdę. No, hops. No. Jeszcze, jeszcze dostanę to, to, to oko, yy, co mi będzie mówić, czy on jest blisko, czy on jest da-, daleko ode mnie. Bo takie coś jest. O, a to daje dziesięć. Ok, czyli to, to, to wszystko ogólnie pod, podwyższa y, ilość końców te, te żetony. Dla, dla, dlatego wtedy pojawia się łuk. Czaję! Czaję, czemu nie mam y, nas, następnego, jak, jak, jak tego, tego końca podnoszę. Już to obczaiłem. I co? A nie jesteś ani na górze, ani na, na dole, ty śmieciu pieprzony. Dawaj, dobra, mi, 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 minutę już powinienem mieć. Mi mam. Patrz. Czaisz? Hot. Co on na dach wlazł? <laughs> Dziad się nie chciał pokazywać, patrz. Ile? sześćdziesiąt pięć! O, o, o. Patrzcie, to dwieście pięć jest w pierince. Ale mocno, mocno. Mm. Ale wygrałem. To się, to się kuźwa liczy, że, że, że po prostu wygrałem. No, no także jeszcze, jeszcze taka, taka jedna na, na, na bye bye. Mamy Office'a. Office'a mamy. Łohu! Czasami mor-, morderca się, się trafia dwa, dwa razy pod rząd. Jest to tak rzadkie, ale trafia się. No niestety tym razem się nie trafiło. Albo na, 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 na przykład mo-, mo-, morderca szeryf, albo szeryf mo-, morderca, nie? I później innocenty.
Także warto zawsze y, po, po rundzie grać dalej. Warto. No. O, już tam ktoś. O, ale się, się rozgrzewa ten morderca. Ja pierdzielę. No, idzie mu, idzie. Tylko gdzie, gdzie on jest? To jest pytanie zasadnicze. Czy ja już mam w, w, w ogóle sześć, sześć tych? Szeryf zdechł. Osiem, osiem, osiem mi zostało. Osiem. Okej, to, to jest ten rudy. Ok, super. Jak ja mogłem dziada nie trafić? Sheriff, I need she... O, to jeszcze nie był ten! To! O! Bo to, bo to było dwóch, dwóch takich. Dwóch, dwóch było takich. Kurde, trzeba było nie strzelać! No. Dziękuję za uwagę, dziękuję za obejrzenie dzisiejszego gameplayu. Mam nadzieję, że się bardzo Państwu podobało. Jeżeli chcecie, możecie zostawić łapeczkę w górę, zostawić oczywiście subskrypcję na kanale V four Qur Plus, bo aktualnie na tym kanale jesteście. Także dziękuję Wam i Wam, wam jeszcze raz. Do zobaczenia w następnych gameplayach. Pa, pa!